Czytanie z drugiego listu świętego Piotra Apostoła. Umiłowani, niech wam będzie wiadome, że jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. No dziś mówię trochę o Bogu. Tak wiem. To jest e, trochę pyszne mówić o Bogu, ale dzisiaj e, to zrobię. Jest tak, że wielu ludzi żyje nie wierząc w to, że są kochani przez Pana Boga. Nie mają tego doświadczenia, być może nawet wybrali Boga świadomie wiele lat temu, a pomimo tego nie czują, nie czują się przez Niego kochani, myślą, że muszą sobie zasługiwać na Jego miłość, tak jak musieli zasługiwać na miłość, nie wiem, może swoich rodziców, jak musieli zasługiwać na przyjaźń innych ludzi. <clears throat> Naturalnie przenoszą to na Pana Boga. Chciałem powiedzieć, że jeżeli jeden dzień jest u Boga jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień, to kiedy Bóg stwarzał świat, to wiedział, że się narodzisz. Chciał tego. Chciał dać ci dar życia. I czekał na ciebie tak długo. Na mnie tak długo czekał. Tyle lat, tyle tysięcy lat czekał na mnie. I wiecie, rzeczywiście może być tak, że jeden dzień u Boga jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Ale kiedy się kogoś bardzo kocha, to tysiąc lat to jest tysiąc lat. Więc mogę powiedzieć, że Pan Bóg bardzo długo na mnie czekał i tęsknił. Może dzisiaj, może dzisiaj jest tak, że, że masz w sobie bardzo dużo ciemności albo cierpienia, może grzechu, z którym sobie nie potrafisz poradzić. Jest to coś, co cię nieustannie oskarża i bardzo pragniesz, żeby Bóg do ciebie przyszedł i cię dotknął. I mówisz, Pan się spóźnia, nie przychodzi. Nie mów, że Pan się spóźnia. Zobacz, ile Pan Bóg czekał na ciebie. Ile tysięcy lat czekał na ciebie, żebyś się narodził, narodziła. Bóg jest nieśmiały. Bóg jest nieśmiały i bardzo ciebie kocha i bardzo za tobą tęskni. Czekał na ciebie tyle tysięcy lat. Bądź cierpliwy. Bądź cierpliwa.
Pan Bóg bardzo Ciebie kocha i przyjdzie do Ciebie, da Ci doświadczyć swojej miłości, jestem tego pewny. Nie musisz sobie zasługiwać na Jego miłość. On jest bardzo delikatny. Nie narzuca się. Przychodzi bardzo spokojnie. Jest nieśmiały. Bardzo łatwo go wystraszyć, spłoszyć. Chciałem Ci powiedzieć, że Bóg czekał na Ciebie tysiąc lat, kimkolwiek jesteś. Teraz, jeżeli żyjesz w tym czasie, czekał na Ciebie tysiące lat i bardzo Ciebie kocha. Nigdy nie wątpij w to, że jesteś kochany, że jesteś kochany przez Pana Boga. Nigdy w to nie wątpij. Bądź cierpliwy, bądź cierpliwa. Pokój, dobro.